I wracamy. Póki co dzisiaj jest czwartek, jak sobie siedzę. Odcinki mam już do poniedziałku wstawione. Muszę nazbierać materiał. Znaczy tak spoko, z jednego dnia wychodzą mi 3-4. Jutro piąteczek, więc jakiś CS-ik na pewno wleci z chłopakami. Namawiam ich na to, żeby sobie w 7 Days popykać. Czekajcie, wy nie widzicie tych pasków. A nie trzeba widzieć. W 7 Daysika popykać może się uda ekipom. Może chociaż podstawkę. Zobaczymy, zobaczymy. Niestety później nie będę miał czasu nie tyle co grać. No ogólnie grać, nagrywać. Od października do połowy listopada. O, ten kurczaczek. Niestety robota. Dobra, są dwa zombiaki, ale jesteś już w domu, chłopie. Masz takie ładne obrazki. Co ja mam zrobić, żeby mu się polepszyło to wellness? Resting rate is reduced. No wiadomo, resting. Unrested tower tier. A może muszę ją zamknąć jakoś? Ej, gościu się strachu nabawił. Maximum health, health, maximum stamina. Czemu mi spada? Wiecie, w czym jest problem, żeby krwawa noc nie była? No przecież ja nie dam rady. A serio muszę pomyśleć o drzwiach. Łód do zrobienia, gwoździe do zebrania. O, ty, a nie masz już zwykłej wody? Ja pierdzielę, ona się jeszcze robi? Weź, zjedz to. No ale pojadłeś, no. Ła, ła. No. No. Tutaj jest. No nie! <laughs> Nie blokuj. Nie! No nie! No takie problemy, nie?
Czy nie, mnie interesuje tylko, czy gwoździe polecą, nie? Bo deski to tam luz. Oh yeah! Teraz lecimy, patrzę. Ile miałem tych gwoździ mieć? 10, mam 1. A ile mam w bazie? Hops. Mam jakieś gwoździki? Nie. To już mamy 2. To będzie od razu. Oczko swędzi. Przejście. Tu to zwalimy. Nie no, chłop trzeźwieje. Czy można dostać zatrucia, czy coś takiego? Poziom etap gry, liczba zgonów. Ja się nie jestem w stanie zobaczyć, który to jest dzień nawet, bo nie mam zegarka. A zegarek jak... Aha, dobra, Ozor się wgrywa. Zegarek, nie, to będzie watch. Czy to jest rozbite szkło? To mnie nie stać. Między Ozorowi 40. Oj, powolutku mu się ściąga coś. Jak tutaj nagrywki, wszystko. 5 minut jest. Ej, ale tym piwem się tak bardzo... Kurwa, co on trafił? Tak bardzo on się nim nie... Myślałem, że on się będzie bardziej szybciej upijał, ale nie ma tragedii. A wodę mamy na prawie 30%. Mogłoby być lepiej.
A siekiera jakiego jest moja koloru? Szarego, okej. Kolory oznaczają tiery z tego co się... To jest chyba wyzwanie, że mnie zobaczyli. Biegnie coś. Po drewnie. Imprezowiczka! Dzień dobry pani! Uważaj na schodach! Tam bo kurwa trafisz. O ty kurwa. Ach tu! O, tu się przybiłem, okej. To nie pokazuje. 200, aha, tutaj jest tier, okej. Okay. 1 do 2. Stone pickaxe. Aha, do wytwarzania jest śpiwór, śpiwór z Aha, no śpiwór i bawełna tańsza, okej, rozumiem. Co jest? Czy on się kuźwa położył? Niezła gra. Zaraz bijemy tą ścianę. 5, a potrzebuję 10. No to jedziemy. <laughs> Chłop z tą chałupę rozwala. No już 6 gwoździ. Jeszcze 4. Dasz radę. Ty, a czy się woda już nie zrobiła? Ona kół. Chyba tu wszystko rozpisze. Tylko węgiel. A jest zaraz woda, dobrze, jest, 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 tego potrzebujemy. To? Syfia paste, honey. Czysta woda, skarby pustkowi tam pierwszy. Mam je.
Palety rozwalaj, jak chcesz gwoździe.
Palety? A tu miałem jeszcze leczenie. Tylko na razie, jak sam widzisz, jestem troszeczkę lekko odstawiony. Chociaż palety? O kurwa! Akurat się musiałeś zepsuć?
No tu są palety, tylko co muszę zrobić tą siekierkę. Czyli woda się zrobiła. Okej. 10, jest, drzwi, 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 drzwi. Drzwi, drewno, nie ma problemu. Bo jeszcze jeden test. Aha, czy ja mogę zrobić Large Sharp Stone? Przepisy, siekierka, śledź. Stick. Mamy sticka? Kurczę. Czy ja z tego nie zrobię sticka? Stick. Aha. Sztawc. No nie, muszę iść to zebrać. Dobra. Takie większe krzaki to będą patyki. W tym stanie nie jest to za proste. O, pełno królików tu jest. Tu, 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 tu. Co mogę biec? Skurw! Wam mać. Dragon.
D znak podkreślenia Dragon użyłbym.
Ktoś tu coś pisze. Dobra, jednak mnie nie wyczaili.
76 Ozor pisze. Ty, coś mi tu wchodzi. Dragon, jak tam ogrywanie giereczki? Kurwa, tam Discord mówi, że 6 godzin w to pykasz, ty. No i mam drzwi.
D znak podkreślenia Dragon.
Witaj. Kuwa, ja od rana XD.
Ja pierdzielę. Może przerw nie pokazywał. Ale ja dobrze kojarzę, że to jest taka gierka, że masz tam swoją postać i tam później starasz się pnąć coraz wyżej w średniowieczu, od jakiegoś pazia, kupca, kowala, czy tam różne rzeczy też możesz robić. Czekaj, tu deski wrzucę. Czarko. Czekaj, na co ja teraz czekam w sumie? Może by się człowiek odjebał, no, brzydko mówiąc. Dobra, wiem, że mogę tą wodę zrobić, ale ta woda się robi kuźwa 2 dni. Bo jeszcze zombiaki mi tu łażą. I ostatnio w ogóle nie padało. O, teraz pada. Jej. Ile ma tego napicia? 32.
Tak, masz jedną postać, zakładasz ród, rywalizujesz z innymi rodami i wspinasz się na sam szczyt.
No, dobrze kojarzę. O. Dziwiłbym się, jakby trafił. Gdzieś wokół mnie są dwa zombiaki.
Jak pada, to patrz w niebo. Gram złodziejami, bandytami i już mam 6 członków w radzie, emotikon pokazanie języka.
Ty, faktycznie, Ozor, zapomniałem o tym. On się wtedy delikatnie napija. Gram z złodziejami, bandytami, już mam 6 członków w radzie. O kurde. No trochę moknie, może trochę marznąć, ale w sumie racja, bo się napija. W tym trailerze. Ile teraz mam? 30, 35. Trochę moknę.
Teraz jak chcą mnie oskarżyć, to się uniewinniam XD.
Tak, kojarzę. U kogoś oglądałem materiał z tej gierki, no. Ogólnie the gierka. Gierka się The Guild. Gildia. Czy coś takiego, nie? A co powoduje, że jest mi zimno?
Spalasz więcej kalorii. O nie! To...
Zagrałbym z kimś w to multika.
O, zrobimy tak. Już nie pada. Kurde. No, to trudno. Dobra, ja sobie zrobię, która jest z filmiku 16. Co mi pokazuje? 106 na 11. Samego siebie mi pokazuje? O, niezła imba. Dobra, to zrobimy szybki przerwę. Dobra, i jak tam minęło? Czy on się troszeczkę lepiej poczuł? Rozumiem, że wody dopiero zbierze. Ła! Syfiasta woda. Mogę jeszcze jedną tomu gotować. 35, 20, 45 minut. Dawaj drewno. Kurde, nie grzeb w śmieciach. Tak, z jedzeniem. Połowa żołądeczka, no właśnie. W sumie weź tu gotuj. Dobra, już w miarę trzeźwieje. By to źle nie brzmiało. Jest nagrywanko, jest nagrywanko. <clears throat> Można ich podbijać. Coś tu chrupało. Czekajcie, pobędę przy ognisku, żeby się troszeczkę odelżyć. Zaraz powinien Ozor może wbić na serwer. Cyni. Nie ma raczej sensu strzelać. To gdzieś coś królik uciekł, dobra. Dobra, lecimy zwiedzać. Nie, tam nie idziemy zwiedzać. Może ten domek sprawdzę do końca.
Nie, już tu byłem i tam poszedłem dalej. Ozor dołączył! Tylko czego nie będę widział, najlepsze to. O ile się nie mylę, to w sumie Ozor powinien zacząć w tym mniej więcej miejscu co ja. Ozor, jak tam będziesz widział... Ozor w ogóle może na Discorda wejść, ale się wstydzi chyba. O! Czy tam ktoś leży, czy... Nie, to jest torba. Fucking shit. Oła! Ozor na Discorda ogólnie możesz sobie wbić. Zestaw naprawczy, dziękuję, dzień dobry bardzo. Za taki telewizor to bym sobie wziął. Ozor. Ozor, dołącz się. Chyba że on się jeszcze wczytuje. Kości? Nie, nie zbieram. Piwo. Kukurydza będzie do żarcia, to będzie... O, garnek drugi jest! Bardzo mnie to cieszy. Drugi garnek oznacza... Kurde, miałem tego nie zbierać. Oznacza możliwość zrobienia drugiego ogniska. Drugie ognisko znaczy zwiększenie, przyspieszenie produkcji wody. Nie, nie zbieram tego. Ozor, dodaj do grupy. Amunicja, bardzo. Gdzie on kurde chrapie? Jest Ozor w 2,5 kilometra. Ozor, dawaj do mnie. Ozor bestio. Nie wiem, papier na razie nie zbieram. Jakoś się nie przydawał póki co.
Kurde, no nie, nie zbieram tego. Albo chuj, już zacznę zbierać, bo to chyba u góry coś chodzi tylko. Sneaky beaky like. Pełen magazynek. Szkoda, że strzału nie mam. Ja panu nie przeszkadzałem. <laughs> 9 gwoździ. Kurwa, strzelić mu ze zwykłego? Dobra, wywabię go do siebie. Lepiej po cichutku po jednym wyciągać. To oddaję. O dobra, Ozor już biegnie. A, to jest kanapa. Mnie zastanawia, czy jest tu takie coś jak współdzielenie expa. Nie kojarzę, żebym to ustawiał. Misklik. Ciekawe, jaką klasą Ozor w ogóle zaczął. Także potwierdzone info, da radę grać ze znajomymi. I to bez stawiania serwera na jakichś osobnych rzeczach. Fakt faktem trochę przeraża mnie fakt, że Ozor tyle to ściągał. Nigdy tyle nie ściągał. Nie, zbieram, nie? Zbieram, zbieram. Nie może być, że tu już żaden zombie na mnie nie wyskoczył.
Kamusia, weź spierdiknij kawusie. Jest coś, kurwa, w końcu do picia. Bardzo dobrze. Jakie na bogatości żarełko. Łopatę sobie wezmę. No, weź to zamknij. Spróbuję uciec drzwiami. Dziurą, którą zaraz wykopię, oczywiście. To miałem na myśli. Kurde, to się noc zrobiła. Yeah. Gdzie ja wyszedłem? Nie, dobra, wiem gdzie iść. Ale ewidentnie FPS mi spadły. No, krótko je gierka. Trzeba będzie zmniejszyć te wszystkie pierdoły. Pozor, kilometr, kilometr dwa, kilometr. Ej, nie ciebie się spodziewałem. O kurde, to 500 HP to ma! O! Kurwa! Wędka, no. No nie.